Stop przewijania. Poważne naruszenie przestrzeni powietrznej nad Polską minionej nocy. Polskie siły i sojusznicy z NATO zareagowali błyskawicznie. W nocy z 9 na 10 września wiele rosyjskich dronów przekroczyło polską przestrzeń powietrzną w trakcie zmasowanego ataku na Ukrainę. Polskie wojsko i sojusznicy z NATO śledzili kilkanaście dronów, neutralizując kilka, które stanowiły zagrożenie. Po raz pierwszy rosyjskie drony zostały zestrzelone na terytorium NATO. Przestrzeń powietrzna nad czterema głównymi lotniskami została tymczasowo zamknięta, co spowodowało przekierowanie lotów. W województwie lubelskim szczątki drona uszkodziły dom mieszkalny, ale na szczęście nie odnotowano żadnych obrażeń. Władze apelują do wszystkich: nie dotykajcie żadnych znalezionych szczątków, zgłoście je policji lub zadzwońcie pod numer 112. Premier Tusk zwołał pilne posiedzenie rządu, określając wtargnięcie jako prowokację na dużą skalę. Podkreślił, że wszystkie procedury zadziałały, a zagrożenie zostało wyeliminowane. Społeczeństwo jest proszone o zachowanie spokoju, śledzenie oficjalnych komunikatów i ignorowanie dezinformacji. Polskie siły pozostają w stanie podwyższonej gotowości. Na razie życie toczy się normalnie, ale czujność jest kluczowa.